Opsa, wysiadamy i cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Sąsiedzkie Historie. I co? Jak widzicie, wysiadam z Zetorka i zapomniałem was wam w poprzednich odcinkach pokazać, ale wreszcie zacząłem z gospodarki, to wam pokażę. Tyle mamy belek, sto pięćdziesiąt, tyle belek i co? Mm, maszynki pochowane. Ja idę do John Deere'sa i lecę siać. Yy, siejemy w dzisiejszym odcinku jęczmień na polach trzech. Opa, głośność też sobie dam mniejszą. I opa, cofiemy. O, po krawężniku trzeba przejechać jak zawsze, bo to inaczej stąd nie, wy nie wyjadę. Przyczepki są ustawione. I co mamy? drugiego października i ja John Deere'sem wyjeżdżam. Nic nie jedzie, nic. Yy, siejemy jęczmień tylko na trzech polach, bo jak wiecie, to w poprzednim odcinku yy, sprzedałem jedno pole. A na dzierżawie, yy, na dzierżawie, którą będziemy wykupywać w najbliższym czasie, pójdzie na wiosnę kukurydza. O, a co tu za beta? Sąsiada stoi, to, to ja nie wiem. Opa, biegi zarzucone są dobre. Hmm, nic nie jedzie. Nic, to światełka i lecimy. A, pięćdziesiąt F P S to git. Opa, lecimy. Siewnik zapięty, wszystko jest. I co? Wy zostawcie z góry łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, hashtag siewy, to przypnę wam serdu-, serduszko. Ja zapraszam do chłopaków, czyli do Kryspina, do TheTomsonka, do Wasyla, do Furriego. I co? No, zapraszam na Discorda T K, T K, T K T Team. Tak, T and K Team. Wszystko w opisie. Zapraszam na TikToka. I co? My siejemy jęczmień. Mam samo nasie-, sam nasiono. Mm, samo nasiono mam wsypane do siewnika, bo mam plan zrobić akcję nawozy i temu nie daję sobie tego. E, temu nie dałem nawozu, żeby później wziąć i se samemu zrobić nawozy. Na te ścieżki tu nie patrzcie, bo i tak ich nie będzie. I, i co? Pyk. E, światełka gasimy. Chudy włączymy. I G P R S-a załączymy.
Mm, ścieżek nie będziemy robić. Ścieżki sobie zrobię poza odcinkiem, jak o to chodzi. I czekajcie, ręczne jedna, jedna, jedną, to git. Pyk, a, rozkładamy. Załączamy. Opuszczamy. Czekajcie. Opa, pyk. Co? Jak nie miesiąc? A, bo jęczmień we wrześniu. To jednak widzowie, lekki fail na początku. Jednak pszenicę siejemy. Nie wiem, miałem taki plan, że zasieję jęczmień, ale nie da się, to git. Tu zasiejemy sobie psze-, pszeniczkę. Damy sobie mniejszego biega, bo ten siewnik jest taki, że z nim można szybko jeździć. A takie siedemnaście to będzie git chyba. Pojeździmy też se z trzecioosobowej kamery, tak jak teraz. Bo mm, ze środka sporo jeżdża, a tak to pojeździmy sobie teraz coś innego. Mm. Opa, do góry. Lecimy raz przy razie. Nie robię żadnych odstępów ni lub niczego. Ła. Leci raz przy razie. Ła. Kurde mol. Mm. Czekajcie, bo mi G P S coś robi mnie w konia. I że mijaka zrobił, można by rzec. Żem leciał na pięciu metrach. Co ja miałem? A, G P S miałem z talerzówki zapisanego. I się włączył. G P S ten, co był w talerzówce. Jako szerokościowo, a nie podsiewnik. I co widzowie? Mm, chudy wyłączymy. I co widzowie? E, w, zima. W kolejny odcinek to jeszcze nie będzie zimy, ale w kolejnym odcinku mam plan zrobić nawozy, możliwe. Kolejny odcinek to byśmy zrobili sobie nawozy i co jeszcze by można było porobić w kolejnym odcinku? Na pewno te nawozy, ten nowy nabytek, czyli rozsiewacz.
Yy, sprzedaż jajek byśmy mogli zrobić, bo to byśmy zrobili w listopadzie. Teraz mam październik, to w listopadzie by się zrobiły, zrobiło. Ty, albo nie. Nawozy byśmy zrobili na wiosnę. Bo tak wiosna by była króciutka, a tak to byśmy na wiosnę zasiali, nawozy zrobili. To jednak nie. To teraz będzie odcinek, mówiąc taki, że będziemy, jak to się nazywa, sprzedawali jajka. I będzie odcinek połączony, czyli dwa w jednym, czyli to sprzedaż jajek plus później zimowa sprzedaż słomy, czyli będzie początek, będzie na przykład listopad, później zrobię wam cięcie i będzie styczeń. I zrobimy taki odcinek zimowy, półzimowy, czyli sprzedaż słomy, sprzedaż jajek. I co? Mikrofon sobie tu przybliżę. To będzie to. I co jeszcze możemy zrobić? Hmm. Może pojedziemy oglądać auto, ale to zależy, ile będę miał pieniędzy. I, i co? Bo plan jest taki, że trzeba wreszcie ciągnik kupić trzeci. I teraz mam rozkminę. Weźcie, napiszcie widzowie wy w komentarzach, co byście wy chcieli. Czy chcielibyście ankietę? Trzy ciągniki w ankiecie i wy wybieracie ciągniki, jakie mam tu kupić? Czy mam sam wybrać ciągnik, jaki ja tu chcę? I teraz zależy to od was. Albo ma być to mniejszy ciągnik, taki pomocniczy dla, dla John Deere'a z ankiety. Albo to ma być ciągnik większy, czyli większy od John Deere'a, taki, że John Deere będzie pomocniczym ciągnikiem. E, czy jak? To już teraz od was zależy. Piszcie w komentarzach. Mm, tak jak i was zapraszam do karty. E, prawy górny róg na poprzedni odcinek. I co? Mm, to szybko takie ogłoszenia dodatkowe parafialne. Hmm, i co? To nic, siejemy dalej. Jak myślałem, co by tu powiedzieć. W tym odcinku zimow-, półzimowym na pewno będę chciał wykupić dzierżawę. I jak starczy pieniądze, to to co miało iść na dzierżawę, to pole obok. To byśmy je też kupili. W sumie za te pola liczyłem, że byłoby trzeba dać sto pięćdziesiąt chyba tysięcy, sto sześćdziesiąt, coś takiego za te wszystkie pola. Tam w sumie za trzy pola. Już wam pokazuję, które. E, za pola te sto tysięcy. sto tysięcy za te dwa pola i za to chyba pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt tysięcy. To te trzy pola bym kupił na własność już i tam by poszła kukurydza, a byśmy wtedy wzięli Ym, byśmy wtedy wzięli i wzięli inne, bo teraz mamy max trzy i pół hektara. Maksymalna dzierżawa może być jako wielkości. Dzierżaw temu byśmy wzięli jakąś dzierżawkę albo większą, albo parę mniejszych. Ym, I co? I nic. I to jest plan na najbliższy sezon. Jak i na najbliższy sezon planem będzie taki, że co? Żebyśmy może kupili, jak się uda, e, tą mm, przyczepę, ale nie zwykłą, tylko byśmy kupili jakby taką, nie wiem jak to wam nazwać dokładnie, to jest, nie wiem, to nie jest chyba skorupa, ale taka jakby pod tira. Tylko że mniejsza, dwudziestopięciotonówka. Mniejsza od tych dwóch moich razem spiętych, bo te moje to tam wychodzi chyba trzydzieści coś, niecałe trzydzieści, bez chyba tony. Wychodzi trzydzieści, trzydzieści ton i tego. I byśmy po prostu wzięli i tego. E, wzięli i kupili taką przyczepę jako dodatkową, bo te moje małe są na sprzedaż. Jak się nikt nie odezwie do pod tym odcinkiem teraz lub po-, pod poprzednimi, to po prostu je sprzedam tak o. Takie wezmę tam tyle, ile wolałem, tyle, za tyle je sprzedam. Mm, I co? Mm, I to. Opa, pyk, podnosimy. Odcinki są jak na razie, widzowie, nagrywane na zapas, bo mnie nie będzie teraz jakiś czas i nie będę miał kiedy nagrywać. Ja muszę sobie ponagrywać sąsiadów i wiejskie przygody. Muszę ponagrywać. Muszę wreszcie odpalić live, ale kiedy to będzie lub co, to nie wiem. Kiedyś na pewno to musi być. Może się uda, że kiedyś odpalimy też live'a na TikToku. Z jakiejś może pracy w realu lub coś. Ale to wszystko w swoim czasie mówiąc. Opa, chycimy tu gdzieś tu na tej ścieżce może. Ła, idealnie nawet trafiłem. Czekajcie. Cofniemy se. Opa, G P S-a. Opuścimy i ruszamy. E, może się uda i to pole zasiejemy na całe na tym odcinku i polecimy na kolejne kawałki. Tamte, co mamy do zasiania pola, to tak myślę, co z nim by porobić, ale dopóki nie kupię, nie wykupię dzierżaw, tamte, tam i dokupię tamto pole i pobiorę więcej dzierżaw, to te pola zostają, przydają się jeszcze. Tam za, każda to no to się przydaje, mówiąc. I na razie to zostawiam. Mm, I co?
Yy, I później jakbyśmy mieli kolejne pola jakieś większe, to tam to by się sprzedało. Bo nie wiem czemu, ale bym się chciał kręcić po tej stronie mapy. Tam, tamtej stronie też są fajne pola, ale tak nie wiem, nie pasi mi tam niektóre pola. Fajne są wielkościowo i wyglądowo, ale kłopot jest taki, że słabe plonowanie, bo jest poniżej setki, na minusie. A tu, gdzie teraz jestem, to wszystkie są, mówiąc szczerze, po sto, po sto dwadzieścia pięć, czyli na fullu. I mi się szczerze nie chce bawić w to, w te słabe plonowanie, bo to później trzeba więcej pól mieć, żeby zyskać ten sam towar. Yy, ten sam towar w zbożu. A trzeba mieć więcej pola, wolę mieć tak szczerze mniej, a bardziej obfite w plony. Mm, I co? Teraz jak patrzy się, trzynasta minuta odcinka. Tak ten czas na tym odcinku dzisiaj się dłuży, dłuży. Zamiast odcinek być krótszy, to on się dłuży sam. Zamiast płynąć, to on się wydłuża. E, sąsiad tam coś nagrywa w tle, co wiem. Mm, też chyba się nawet robi pszeniczki. I jestem z nim dogadany, jak ktoś nie wie, to że ja biorę od niego całe zboże, bo mu się wszędzie zboże, pszenicę. Ja od niego biorę całą pszeniczkę, a on bierze ode mnie całą słomę. A że słomy nie będę miał za dużo, no to, to ja wychodzę tak mówiąc na plus, bo pszenica mi się przy-, przyda. Mm. Łe, G P R S, gdzie łapiesz? Ja cię chcę tu. Mm. Opsa. Mm, ja czasami już nie myślę, widzowie, jak widzicie. Mamy godzinę dwudziestą czterdzieści cztery, ja już nie myślę, bo zamiast siewnik opuścić, to ja jadę z podniesionym. Bo tam już czasami się mylą te przyciski, to wszystko, albo nie myślę, co robię. Mm. Zobaczymy, gdzie jest sąsiad. I... O. Tu robi chyba pracownik Ursusem, a tu robi chyba sąsiad John Deere'em. A ja się zagapiłem i wjechałem na drogę. Mm. Opsa. Jak widzicie, pole szybko leci. Sąsiad ma tam metr mniejszy zestaw. Ale też mam plan, jak wybierzecie albo wyciągnik, albo ja sobie wybiorę ciągnik do zakupu, to może będzie nowy siewnik. Ale z tym siewnikiem to nie wiem, bo ten szczerze nie jest za mały, ani nie za duży. Jest taki nawet w sam raz pod tego John Deere'a. Większego bym siewnika tu do niego nie zapiął, bo bym się już trochę bał, że może nie uciągnąć.
Ale pod nowy ciągnik to tam prędzej kupimy coś większego, już takie bardziej sześciometrowe. Jedzę. Sześciometrowego, bo to jest czwórka, takie dwa metry przeskoku. Tak teraz widzę, że lecimy cały czas co dwa. Bo wcześniej było dwa siedem chyba metra. Czy tam było przeskok metr trzydzieści? Teraz by był przeskok dwa, później znowu dwa. E, to tam git, nawet było takie przeskakiwać co dwa metry. Mm. Hopsa, teraz trzeba w tą stronę jechać. Ale lecimy od między. Bez G P S-a przejdziemy ten jeden przejazd, ale polecimy sobie od miedzy i zasiejemy do środka. I napiszcie widzowie tam u was pogoda. Bo ja to nagrywam teraz na zapas, czyli dwudziestego drugiego maja. I teraz akurat pogoda jest bardzo słaba, bo... Chociaż dobrze, że jest słaba, bo leje jak na razie. Bo ostatnie dni to była taka, taki upał, że się nie dało wytrzymać. A też rośliny potrzebowałyby trochę tej wody, bo nic nie chce, mówiąc, rosnąć. A tak deszczyk poleje, to bardzo fajnie. Mm, I co widzowie? Ja chyba będę musiał zrobić chyba krótszy odcinek, ale jeszcze zobaczę. Bo tak jeżdżę, gadam i gadam, ale zobaczę jeszcze, bo teraz mamy siedemnaście minut. Yy, siedemnaście minut, a nie, to nie robimy już, nie robimy krótszego, trzy minuty to zajedź, dojedziemy ten przejazd i polecimy na kolejne pole. Yy, łopa, czekajcie, podniesiemy, cofniemy. To to przejedziemy i polecimy na pola polną drogą. Zalecimy tam. Mm. I to będziemy chcę skończyć, to tam dojadę, to będzie zakończenie odcinka. Ten przejazd sam. A miniaturka się strzeli później. Nie będę teraz wyskakiwał ani nic robił miniaturek. Miniaturka się zrobi później. Poza odcinkiem. Opa. B, X i... Opa. Biega wrzucamy. Przejdziemy szybko po sąsiada polu. I wlatujemy z powrotem na główną. Hmm. Opa, hamuluj. Opa. I lecimy. Opa, tu teraz. Opsa. Kamerę sobie wyprostujemy.
Świateł tu nie trzeba odpalać, bo to polna, to tam nikt nas nie złapie. No, ciekawe jak tam u sąsiada ziemniaki. Ile mu sypło, bo nawet z nim nie gadałem od tego czasu od wykopków. A trochę mówiąc minęło. Tam co wiem, to on sypał na hałdę, a co dalej z tymi ziemniakami, tak szczerze to nie wiem. Nie było nawet czasu z sąsiadem pogadać. Ja teraz muszę jechać. Muszę sobie na nawigacji sprawdzić. I skręcić za mostkiem, nie przed mostkiem, tylko za mostkiem skręt tu. Po prostu jakbym pojechał, to bym wjechał do miasta. Jak on na, nie do miasta, tylko na wioskę. I z wioski później musiałbym wyjeżdżać. No tak to tędy sobie przelecimy. Tu był ten... O, sąsiad ma belki jeszcze nie pozbierane. Widziałem, że on tam coś zbierał. O, ile on tu belek ma. Ja tu miałem pozbierane. Czekajcie, sprawdzimy se. No, sąsiad, a tu już ktoś zaorał, uprawił. Ue, co sąsiad odwalił. Halo, halo, sąsiad.
On chłopie, ona ma od, nie wiem, od stówy ona ma takiego.
Halo, halo, sąsiad.
No, co tam?
Ty, bo ja tego jadę, patrzę się, a ty nie masz belek zebranych.
Gdzie?
To co Thompson miał wtedy live'a, z góry go teraz pozdrawiam. To co Thompson miał live'a, co ci prasowałem, a ty muciłeś.
A, zapomniałem zebrać, dobra.
To ja wyciszam się. Opa, i co widzowie. Dojeżdżamy, ja się rozkładam, a zanim się rozłożę, to ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadajcie do chłopaków. Zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, hashtag siewy, to przypnę wam serduszko i widzimy się w kolejnym odcinku.